Cześć, mam na imię Jarek. Mieszkam w Chinach od 10 lat. Dzisiaj poniedziałek wielkanocny, zrobiłem sobie wolne. Późno wstałem. Ze spóźnieniem będę postował nowy film, bo w gruncie rzeczy dałem sobie jeden dzień odpoczynku. Poza tym nic specjalnego się nie wydarzyło. Pogoda się poprawiła i wzrosła zawartość smogu w powietrzu, także północ Chin ruszyła prawdopodobnie na pełny gwizdek, żeby odrobić wszystkie zaległości. No, przekaz w mediach teraz, poza powracającym wirusem w postaci <clears throat> reimportu i nosicieli, jest sytuacja w Europie, a szczególnie w Stanach, szczególnie szopka polityczna, która jest tam odgrywana. To jeśli chodzi o przekaz <clears throat> medialny, to na pewno USA przegrywają w stosunku do Chin, czy nawet i do Europy, jeśli chodzi o sposób, jakim zajmują się tą epidemią, jak i również jak informują ludzi. Kotki wyszły na ulicę. Jakieś nowe kotki widzę, nie wiem, z której ten bandy jest. Ten jest czarno-brązowy, bojaźliwy jakiś. Czyli musi być młodziak. <clears throat> Wracając do USA, to takie publiczne przepychanki w rządzie, jak i również między urzędnikami wysokiego szczebla są takie troszeczkę żenujące. W tym wypadku ja myślę, że Europejczycy, jak i w tym Polska, prezentują jakąś taką jedność, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o przekaz, stabilny przekaz, jak i również unikanie wszelkiego rodzaju wewnątrzpartyjnych czy wewnątrzrządowych przepychanek. No mam nadzieję, że wasze święta minęły dobrze, że macie ciepłą pogodę. Tutaj coś ładnego rośnie, zaczęło rosnąć. Nigdy nie widziałem tej części osiedla. Cudnie wyglądający kwiatuszek. Bardzo ładnie. Dzięki temu wirusowi udało mi się zwiedzić zakątki osiedla, których nie widziałem przez lata. Jak wielu z Was zauważyło, rzeczywiście są zielone. Porównując do zieleni, czy też to w USA, czy w Europie, uważam, że osiedla <clears throat> tutaj w Chinach są o wiele ładniejsze i bardziej atrakcyjne niż te poza.
Nawet mają małe parki dla dzieci do zabawy, co jest, myślę, fajną, fantastyczną sprawą. W lecie widuję dużo dzieciaków, szkrabów bawiących się właśnie na tych małych takich zainstalowanych, czy to zjeżdżalniach, czy to karuzelkach. Ja to z dzieciństwa pamiętam. W USA tego nie widziałem. Tutaj wam pokażę coś ciekawego. Zwykle bardzo wcześnie rano emeryci i też normalnie ludzie przychodzą i ćwiczą sobie na tych urządzeniach. Bardzo fajne urządzenia, wykorzystują wagę własnego ciała. Dobry sposób na rozpoczęcie dnia. Tam w tyle jakieś czepaki. Muszę kiedyś tutaj przyjść, potrenować. Wciąż u nas kwarantanna, self-kwarantanna trwa. Ludzie dbają o siebie, pilnują się. Maseczki wciąż, czy to emeryci, czy to dzieci mają. Czuć nadchodzącą wiosnę. Właściwie wiosnę tutaj nie będziemy mieć. Tu będziemy mieć bardzo szybko lato. Zimny prąd z północy, z Rosji skończył się i teraz czujemy ciepły prąd. Będzie przyjemnie. I prawdopodobnie do lata, już do lipca to wszystko się skończy, także będzie można zacząć normalne życie. Ciekawe tylko, jak będą wyglądały podróże i samoloty. Mam nadzieję, że dużo linii lotniczych obkupi się na tych tanich cenach ropy, które są teraz, i bilety nie będą drogie i wymuszą, czy to cenowymi promocjami, czy to też dobrymi połączeniami wymuszą, że ruszy ten ruch lotniczy, co jest bardzo ważne. Prawdę mówiąc, niecierpliwie czekam na reset, żeby wrócić do domu, do Stanów. Chociaż prawdę mówiąc nie narzekam. Zwykle czuło się zmęczenie po zagęszczonych i pełnych ludzi, pełnych ulic Chinach. Było to takie dosyć mocne nadwyrężenie wszystkich sensów na co dzień. Potrafi to zmęczyć. No ale ten wirus pozwolił ten okres przeżyć tak dosyć spokojnie. Kosmetyczki się otwierają, to jest dobry znak. Skoro rząd pozwolił otworzyć kosmetyczki, myślę, że będzie dobrze i krok do normalności. Ale jak wciąż widzicie, ulice są raczej puste. Wieczorami troszeczkę życie rusza, kiedy ludzie wychodzą na zakupy, bo dzieciaki są wciąż w domach, także nie zostały wypuszczone. No zobaczymy, co będzie dalej. 19, 20 ma to wszystko wystartować Na pełny gwizdek. A także zobaczymy, czy to rzeczywiście ruszy. Są drobne obawy, szczególnie z powodu tych nosicieli, także starają się używać tych aplikacji, które kontrolują przemieszczanie się lokatorów i mieszkańców miast. I starają się opanować transfer ludzi, którzy są nosicielami sieci, co pozwoli nam na pewno opanować te powtórne zachorowania. Teraz jest lunch, także widzę japońska ulica, czyli ulice z japońskimi restauracjami zapełnione są. Pewno ze względu na ich temperaturę ludzie wylegli na zewnątrz, jak i również na chęć skorzystania z lunchu. Ileż można jadać w fabrycznych stołówkach czy biurowych stołówkach. Jedzenie w stołówkach chińskich jest takie dosyć przeciętne, mimo że jest za darmo, ale jest bez smaku. Trochę ryżu, trochę mięsa, trochę warzywek. Także może się to znudzić. Sam zresztą jadam w naszej fabrycznej stołówce, bo myślę, że to jest dobry sposób, żeby zlewelować się z pracownikami, a także i być bliżej pracowników i którzy jednak chcą jednak być zauważani na co dzień. Muzyka w stylu, na zapleczu gra gdzieś. Także powoli czuć to, że Chiny wracają do normalnego życia. Dużo z tych samochodów, co tutaj stoi, to są mieszkańcy osiedla. Także <clears throat> patrzę na restauracje i na apteki, na biuro tutaj po bokach wciąż jednak to tak na pół gwizdka. No miejmy nadzieję, że poprawi się. Najważniejsze, że jest pogoda. Pogoda jednak wymusza w Chinach ruch, wymusza chęć do działania. Powoduje, że ludzie wylegają na ulicę i chce im się żyć. Mam nadzieję, że już macie dostęp do masek, bo chyba od 16 wam wchodzi nakaz noszenia masek. Także masek, z tego co się orientuję, Z tego co ja, jak i również inne agencje wysłały do Polski, to jest już chyba cały czas stały dostęp i wysyłka i zatowarowanie tymi maskami. Wciąż czuję, że ceny są wysokie, także odstraszają od zakupu i zmuszają do szukania jakichś alternatyw do tych masek. Ale tak jest wszędzie, czy to w USA, czy to w Europie. Sam mamie wysłałem. I też limitują do 50 masek wysyłkę jednorazową. DHL sam nie chce odbierać tych przesyłek z obawy, że Amerykanie będą konfiskować powyżej 50 masek. Także nam zwrócili uwagę i poprosili, żebym przeliczył maski podczas wysyłania. Pamiętam, jak mama wysyłała maski do mnie zaraz na początku 19 grudnia, teraz się role odwróciły. A na pewno ten wirus spowodował obnażenie niedoborów w zabezpieczeniu, jak i również w dostawach czy to towarów medycznych, czy to potrzebnych zabezpieczeń do działalności szpitali, których brakuje. I to nie tylko brakuje w Europie, ale brakuje w Stanach, też w Chinach brakowało, ale szybko przestawili produkcję, co jest dobre. Nawet GM w Detroit produkuje maseczki teraz. Słyszałem, także jak jest potrzeba, to uda im się wszystko zmienić i wesprzeć potrzeby wewnętrzne. Po południu nakręcę drugi filmik, bo mam spotkanie w centrum miasta, także dzisiaj postaram się włożyć dwa filmiki, żeby utrzymać ten stały kontakt z wami. I zobaczymy, jak będzie dalej. Na razie Was pozdrawiam mocno, życzę wesołych świąt, dużo szczęścia, zdrowia, pomyślności. Pozdrawiam Polaków, rodaków w Polsce i na zewnątrz. Jak zwykle temperatura. Sprawdzają temperaturkę, sprawdzają legitymację, karteczki wjazdu. A propos tej właśnie firmy Borgward, kiedyś pisałem o tym samochodzie na odcinku Samochody Chin. Będzie ta firma bankrutowała, gdyż właściciel tej firmy, facet, który ma również sieć, kontroluje Luckin Coffee, okazało się, że oszukiwał, nadymał dochody firmy, jak i również sprzedaż produktu. Także wszystko się rozsypuje i prawdopodobnie ta biedna firma też padnie. Chociaż w gruncie rzeczy dosyć popularna się zrobiła. Tutaj macie też podobne Mały placyk zabaw dla dzieci. Ciekawostką jest, że podłoga jest gumowa, tak żeby dzieci sobie nie obiły kości, nie zrobiły sobie krzywdy. Jest dosyć bezpieczne. Odnowili to w zeszłym roku, wstawili nowe zabawki. Byłoby na tyle. Za chwilę nowy film. Mam na imię Jarek. Mieszkam w Chinach od 10 lat.